Lewandowski pobił się na treningu z Kingsleyem Komanem. Witam Was, ja nazywam się Mateusz, a zaczniemy od geniuszu 19 latka Żuan Felix, piłkarz Benfiki Lizbona, zadziwił cały piłkarski świat, przeszedł do historii. Arsenal pokonał Napoli. 230 milionów euro na transfery w Manchesterze United. Zachęcam do subskrybowania, brakuje mniej niż 4000 do równych 100 tysięcy widzów. Będę mega wdzięczny. Jeżeli chcecie dowiedzieć się o starciu Leo Messiego oraz zawieszeniu Mario Balotelliego, zapraszam Was na kanał Obstawiamy. Link w karcie oraz opisie tego filmu. A teraz zapraszam do oglądania. Benfica Lizbona pokonała w Lidze Europy Frankfurt 4 do 2. Był to mecz bardzo ciekawy. W końcu kibice mogli zobaczyć 6 goli, ale był też okroszony fenomenalnym występem młodego piłkarza Benfiki. Juan Felix, bo to o nim mowa, stał się najmłodszym piłkarzem w historii Ligi Europy, który zdobył hatryka. Zrobił to w wieku 19 lat i 152 dni, coś niesamowitego. Wczoraj zdobył bramki kolejno w 21, 43 oraz 54 minucie. W pierwszej połowie było 2 do 1, a w drugiej doszło do stanu 4 do 1. Jednak nadzieję przed meczem rewanżowym gością w 72. minucie przywrócił Gonzalo Paciensi. Portugalczyk, który na boisku pojawił się 4 minuty wcześniej. Jeżeli jesteśmy już przy lidze Europy, to warto powiedzieć, że na Emirates Arsenal pokonał Napoli 2 do 0. Zieliński zagrał całe spotkanie, a Arkadiusz Milik pojawił się na placu gry w 66. Minucie. Napoli w tym meczu było bezradne, a gdyby nie fenomenalna postawa Mereta na bramce, moglibyśmy zobaczyć pogrom Napoli. Media wytykają też zmarnowane sytuacje w wykonaniu włoskiej drużyny. Jedną z nich miał Zieliński. Wykonując ślisk, nie trafił z bliskiej odległości do siatki. To mogłoby znacznie poprawić sytuację Napoli przed rewanżem. Oczywiście nie jest powiedziane, że kanonierzy mają już awans w kieszeni. Na stadionie Świętego Pawła będą musieli udowodnić, że zasłużyli na awans do półfinału. Chelsea pokonała Slawie Pragę 1 do 0, a Villarreal przegrał z Walencją 3 do 1. Jak oceniacie wczorajsze mecze? Kto waszym zdaniem wygra G-Europy w tym sezonie? Dajcie znać w komentarzu. Odpowiedzią na pytanie z poprzedniego filmu jest oczywiście bramka Wayne'a Rooney'a przeciwko Manchesterowi City. Oto zgodnie z umową 7 osób, które udzieliły poprawnej odpowiedzi. Poza tym pod ostatnim filmem zostawiliście ponad 3700 komentarzy. Jestem mega mile zaskoczony tak dużą aktywnością. Ukłony waszą stronę. A to pytanie na dzisiejszy film. Jakiego klubu jest to Herb? Jeśli wiesz, napisz w komentarzu, a być może to właśnie ty będziesz w kolejnym filmie. Powodzenia! Manchester United jest w trudnej sytuacji. Podstawowym celem na ten sezon jest zakończenie go w top 4, co da awans do Champions League. Oto jednak nie będzie łatwo. Porażka z Arsenalem oraz Wolverhampton bardzo skomplikowała ich sytuację. Zajmują szóste miejsce w lidze i mają trzy punkty straty do czwartego miejsca. Mają też ciężki terminarz, bo zagrają z Chelsea, Manchesterem City, a już jutro z West Hamem. W Champions League przegrali z Barceloną na Old Trafford, a starcie na Camp Nou będzie niesamowicie ciężkie. 230 milionów euro ma dostać Solskier na transfery. Podstawowy cel to wzmocnienie obrony. Rafael Varan jest na celowniku Czerwonych Diabłów. Zainteresowani mają też być kulibalim z Napoli. Z ofensywnych piłkarzy do United może dołączyć Jadon Sancho, gwiazda Borussia Dortmund. Niepewna jest też sytuacja pola Pogby. Zidane cały czas namawia go na transfer do Realu. A sam Pogba w wywiadach pochlebnie wypowiada się na jego temat. Co sądzisz o sytuacji Manchester United? Jakie nazwiska powinny tam trafić? Czekam na wasze odpowiedzi. Robert Lewanowski pobił się z kolegą z drużyny. Do starcia doszło podczas wczorajszego porannego treningu. Jak podaje Bild, lewy miał motywować oraz poprawiać komana, ponieważ ten jego zdaniem źle wykonywał ćwiczenia. Inna gazeta twierdzi, że powodem sporu było to, że Lewanowski śmiał się z Francuza, ponieważ ten nie rozumiał poleceń trenera. Rozdzielać zaczęli ich Niklas Sule oraz Żelombo Tank, ale do pomocy przyszli inni koledzy, bo stoperzy Bayernu sobie nie poradzili. Po całej sytuacji Niko Kowacz kontynuował trening i o dziwo nie odesłał tej dwójki do szatni. Kilka dni temu na Instagramie lewego pojawiło się zdjęcie z treningu bokserskiego, tak jakby coś przeczuwał. Co myślicie o całej sytuacji? Czy lewy jest winien temu zamieszaniu? Na dziś to już koniec, zachęcam do subskrybowania, będę mega wdzięczny. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia!